Czuję, się uwolnić głos Dać usłyszeć światu, co od zawsze mam Ale nadszedł dziś moich marzeń czas Aby spełniać je już czas Pokazać wam, pokazać wam Właśnie dziś Oto ja, jestem pewna, że już najwyższy czas, by marzeniom dać, spełnić je. Teraz wiem, czego chcę, dosyć życia tylko snem. Nic nie może już zatrzymać mnie. Oto ja, dobrze wiem już, jak pokonać własny strach. By móc na być Silna tak jak dziś, przecież dobrze wiem, że mam odległy cel Spełnię swój sens, już czas, tego właśnie chcę Właśnie dziś oto ja jestem pewna, że już najwyższy czas, by marzeniom dać Czego chcę Dosyć życia tylko snem Nic nie może Już zatrzymać mnie Oto ja